Sonar płynie tak sobie, pod spodem nic nie widzi, natomiast widzi to, co jest po bokach. Badań, do wykreślania map dna morskiego, ukształtowania dna. Płynie bardzo blisko powierzchni dna, 10, 20, 30 metrów.
Ale odjechamy w kosmos! Jeszcze raz, jeszcze raz!
Czym się różnią wróble od mazurków? Zobaczcie, mają taką białą, czarną plamkę na policzkach, a wróble nie mają. No i są takie troszeczkę bardziej takie właśnie, ale generalnie z daleka to tak to jest.
I zaczyna się tworzyć stożek akumulacyjny. Czyli to, co jak pojedziemy do Sobieszewa, idziemy w morze, w przeciągu 100 lat.
Platforma się zawaliła, tutaj zacznie tonąć, wypłynął nam zbiornik z gazem, w tej chwili rozerwał się rurociąg prowadzący ropę naftową i wypływa, ropa się rozlewa, helikopter tonie, jest wielka katastrofa, ludzie zginęli, w ogóle tragedia.
To są otolity, tak?
Odmiana Black Molly, cała czarna.
Otolity, czyli kostki słuchowe,
Tutaj widzimy dwie odmiany z tępo zakończonym ogonkiem i z takim ogonkiem lirowatym.
które przyrastają wraz z wiekiem ryby i po ich wielkości, po te gatunki tak mają.
Bakteriofagi i mogą być wykorzystywane między innymi w leczeniu zakażeń bakteryjnych człowieka, czyli tak zwana fagoterapia. Przyjaśnienia to jest właśnie miejsce, gdzie wyrósł wyżar bakteria, czyli tak zwana łysinka. Tak.
Aha, tu jest mieszanie. W kwasie będzie. Natomiast jak wrócimy do zasady, jeśli wrócimy z powrotem do kwasu, to powinien być znowu żółty.
Mentosa nie ma. Pusty. Empty.
Tutaj mamy hodowlę
Społeczeństwo w sytuacjach naprawdę trudnych. Przed Wami występują aktorzy, to znaczy studenci i absolwenci Uniwersytetu Gdańskiego, Politechniki Gdańskiej i wiele innych instytucji.
Programa. Primero damos las informaciones.
Hay que medir otra actividad. No sé, la bacteriológica.
Postąpię trochę na granicy tego prawa, to znaczy dzięki temu, że mamy w naszym instytucie zezwolenie na konstrukcję genetycznie zmodyfikowanych organizmów, taki genetycznie zmodyfikowany organizm na Państwa oczach skonstruuję. Jest antybiotyk obecny w tej galaretce, to tylko te, które zostały genetycznie zmodyfikowane, w ogóle wyrosną. Biorę to narzędzie i rozmazuję po płytce. Koniec. Po 24 godzinach na tej płytce będą Państwo mieli genetycznie zmodyfikowane organizmy.
Jest to niespójne, między innymi dlatego, że pochodzi to od różnych osób, ale także dlatego, że osoby, które wyrażają, czasami potrafią być niespójne.
Globalne ocieplenie, jak jest koniec maja, zimno jak 100 piorunów, a na Kasprowy to właśnie ten śniegu spadło.
No tak, ale na przykład aktywność słoneczna jest zerowa.
W tym roku był szóstym najcieplejszym miesiącem w stosunku do średniej dla swojego miesiąca w historii.
My, literaturoznawcy, nie sprawimy, że klimat się ociepli albo oziębi. Nic podobnego, nie pomożemy ludzkości, nic nie zrobimy. My tylko zajmujemy się naszym intelektem, naszym mózgiem, naszą przyjemnością myślenia i tylko to.
Nie, no dobrze, ale czy zdarzyło się tak, żeby autor przeczytał jakieś tam analizy i powiedział, Boże, co za bzdury, po prostu byłem na hali.
Tak, zdarza się to nagminnie, prawie każdy.
Nie, no właśnie to chciałem usłyszeć.
Nie cierpią krytyków autorzy.
Współczesna wiedza się charakteryzuje tym, że nie ma ani jednej osoby na świecie, która miałaby tak wspaniały mózg, która ogarnęłaby choćby część współczesnej wiedzy.
Taki zawód z powołania, o
Późniejszego stylu bycia naukowcem, kiedy to naukowiec był właśnie wyalienowany od społeczeństwa.
To przesada jest, że on jest taki dziwaczny, to znaczy on jest wysoko notowany, ten nauczyciel akademicki.